Dzień dobry, dzień dobry. Nietypowy poranek w rodzinie myśliwców. Słuchajcie, ja jestem po treningu, po prysznicu, zrobiłam już delikatny makijaż. Teraz poczekam, aż włosy mi wyschną, a nigdzie się nie wybieramy. Z samego rana zaczynamy lekcję języka angielskiego, znaczy Ignacy zaczyna lekcję języka angielskiego. Pokażę Wam co nieco, tak jak ostatnio, i zachęcam, standardowo zachęcam. W opisie macie wszystkie informacje. Ja nawet ostatnio na Instagramie moim opowiadałam o tym, jakie to jest fajne, gdy człowiek jest zabiegany i ma milion obowiązków, że dziecka na lekcję żadnego języka nie trzeba wozić, tylko teraz lekcje języka przychodzą do domu. No więc dzisiaj zobaczycie lekcję z panią Karoliną, dzisiaj przed Ignaciem, imienniczką mamy. Ignacy zadowolony jak zawsze. Powiem Wam, że czasami mu się nie chce, ale rozkręca się przez pierwsze 5 minut po prostu lekcji. Maksymalnie 5 minut mu to zajmuje, to chciałam powiedzieć. I już jest dziecko wciągnięte, więc ja już nieraz Wam o tym mówiłam, szkoła AllRight, wszystkie odnośniki macie w opisie. No więc zapraszam, zaczynamy lekcją, a potem typowo domowy vlog. Do później.
We love Minecraft, it is our server. We love Minecraft, it is our game. We love Minecraft, it is our server. We love Minecraft, it is our game.
Ja kojarzę tą piosenkę.
Okay. So now we've got some characters in our game. Who is it?
Steve.
It's Steve. Mm-hmm. This is Creeper.
Creeper. Creeper. Zombie.
Zombie.
Enderman.
Enderman. Very good. Okay, so now repeat after me.
Repeat after me.
It's Steve.
It's Steve.
It's a creeper.
It's a creeper.
We've got it's Steve. It's zombie. It's a creeper.
Creeper.
It's
Enderman.
yes, and it's a skeleton.
Skeleton.
It's a skeleton.
S.
Now, Ignacy, close your eyes. Open your eyes. Aha!
It's zombie.
It's zombie. Very good. Close your eyes. It. An Enderman. Oh, click again. Yes. It is an Enderman. And number 4. It is a skeleton. It is a zombie. It is
Enderman.
Aha, Enderman. Number 4. It is creeper. It is a zombie. It is a skeleton. Click. Click with your mouse. Very good. Yes. Very well. Okay, so now let's read. Now, aha. Oh, the skeleton is good, bad at basketball. Let's circle.
Bad, bad, bad.
Bad. Okay. And the last thing for today, let's match. Let's take the pencil and match the letters of the alphabet. From A, B, C, D, E, F, G to Z. Ready? Very nice. It's a diamond sword. Very good. Ignacy, this is it.
Pięknie.
Fajnie było.
Tak.
Ja jestem pod wrażeniem, jak ty świetnie znasz trzecią osobę, czasownik być, wszystkie postaci, alfabet. Ekstra!
Dobra, trochę się ogarnęłam i już jestem. Słuchajcie, byliśmy na zakupach, zrobiliśmy zakupy, mąż zaraz właśnie sklep otwiera, a ja Wam pokażę co nieco, co udało mi się kupić, ale zanim to pokażę, to popatrzcie na moje kwiatki. Ostatnio kupiłam taką cebulkę w Lidlu, posadziłam ją i z tej cebulki mamy już kwiatka. Szkoda, że białego, liczyłam na to, że będzie troszkę inny kolor, ale powiem Wam, że on bardzo ładnie pachnie, pięknie pachnie, nie wiem jak się nazywa. Natomiast tutaj kupiłam ostatnio kwiatka, 21 zł bodajże kosztował dla mojej babci, na dzień babci. Mam jeszcze bombonierkę, winko, więc z takim prezentem idę. No i oczywiście z fotoksiążką, którą ostatnio Wam pokazywałam. No dobra, więc taki mój zbiór kwiatków, za dużo tego nie mam. Mam takiego, nie wiem co to jest, takiego, nie wiem co to jest. To i tego dziwoląga, największy kwiat u nas w domu. I to tyle kwiatów, jakie posiadam. Mam jeszcze storczyki, ale to są do przechowania mojej teściowej, więc to wszystkie kwiaty, jakie mam w domu. Taka ze mnie ogrodniczka.
Dopiero co była u nas teściowa i słuchajcie, zabrała jeden z moich zapachów, ten z Made in Lab, bodajże Calvina Kleina Euforię. Zamiankę zrobiłyśmy, a oddała mi pół buteleczki takiego zapachu z Mexx, Forever Classic Never Boring, więc takie zawsze klasyczne i nigdy nudne. Bardzo ładnie pachną. Ona mówi, że są dla niej za lekkie, ale mi się bardzo podobają, więc fajnie, fajna zamiana. <laughs> Babcie babciami, dziadki dziadkami, ale sobie też sprawiłam malutki prezent. Kupiłam sobie 7 tulipanków dzisiaj w Lidlu. A co? Na moim stole też mogą ładnie wyglądać. Okej, a tu moje bardzo małe zakupy. 2 razy jogurt naturalny, 2 razy chleb żytni bez drożdży, zapas musików tych z truskawką, 3 razy jogurt taki bardzo fajny z owsem, 3 razy korniszony z chili, 1 raz jaja na wolnym wybiegu, 2 razy miks młodych listków, przepraszam, musiałam mikrofalę wyłączyć, przepraszam. 1 raz kiełki z rzodkiewki, banany żółte na już, zielone, żeby dojrzały, 2 razy cukinia, mandarynki, miks sałat z roszponką, brokuł, od którego odpadły dwie jeszcze takie różyczki, jak odwinęłam go z folii, warzywa na patelnię nie mrożę, bo będę sobie zaraz przygotowywać. Natomiast rodzina dzisiaj będzie jeść brokuła, ryż i rybę. 2 razy ser gouda w kostce i do przegryzania takie chipsy popcornowe o smaku papryki. No i to tyle. No i te tulipany jeszcze kupiłam, więc tak jak mówię, malutkie dzisiaj zakupy. Hej, poprawiłam tylko makijaż ust i do Was przychodzę. Skoro jesteśmy w temacie jedzenia, to słuchajcie, muszę Wam pokazać 3 moje odkrycia nowe. Jedna rzecz z Biedronki, druga rzecz z wysyłki jakiejś, gdzieś to skądś mam. Chyba z e-Zebry to zamawiałam, a trzecia rzecz z Lidla. Oczywiście te rzeczy pewnie możecie dostać w innych sklepach oprócz tej z Biedronki. Dobra, do sedna. Cudo z Biedronki, już przetestowane przeze mnie, wzięłam 2. Bardzo polecane na Instagramie przez taką dziewczynę zdrowostki, Martyna ma na imię. Kanał nazywa się Zdrowostki, ja Wam zostawię link do tego Instagrama w opisie. Tak, w opisie filmu, dobrze mówię. Zapominam w ogóle, gdzie nagrywam. Czy ja nagrywam teraz Instastory, czy na YouTube film, ale dobra, jestem na YouTubie. Okej, obudź się, Karolina. Te batony już jakiś czas polecała, że są fantastyczne, że w ogóle w smaku są fantastyczne. Czemu to jest hit? Dlatego, że jest to proteinowy baton bez dodatku cukrów. W 27%, 27% białka. Kalorii ma jak standardowy baton taki z cukrem, dlatego że ta porcja dostarcza 241 kalorii. To ma być taki zamiennik Snickersa i powiem Wam, że to jest genialny zamiennik Snickersa. Może to nie smakuje jak jeden do jednego, ale to jest tak pyszne, że jak to jemy, to na pewno nie smakuje to jak coś bez zawartości cukru, a raczej jesteśmy na maksa przesłodzeni po takim batonie. Więc dla mnie genialne rozwiązanie, dla mnie. W ogóle uważam, że powinno być coraz więcej produktów, które nie mają w sobie tony cukrów, bo raczej nie zależy nam na tym, ani żebyśmy my to jedli, ani żebyśmy karmili tym nasze dzieci, więc super, polecam zerknąć na niego, dostępne są w Biedronce.
Musli, które wzięłam w Lidlu, wiem, że są dostępne również w Biedronce, ale akurat tego smaku nie znalazłam. Znalazłam niebieskie, fioletowe jeszcze jakieś, ale nie te czerwone. I jest to firma Purella, Purella Superfoods dokładnie, Super Musli Energia, Morwa, Maka i Chia. I powiem Wam, że naturalnie pyszne, to jest przepyszne. To połączenie tych owoców normalnych, suszonych, liofilizowanych, czekolady, genialnie. Strasznie mi smakuje ta mieszanka w połączeniu z przeróżnymi owocami, z jogurtem naturalnym. Zapraszam Was na mój Instagram, tam dodaję moje posiłki co niedzielę, całe tygodniowe. I to jest po prostu ostatnio na okrągło i to kosztuje około 8 zł. Teraz to jest musli.
Co to jest?
Teraz powiem Wam, że
Czy nasypię?
właśnie chciałam Wam powiedzieć, że łucji z jogurtem też bardzo smakowały. Chciałabyś, tu jest reszteczka, ale mogę Ci nasypać. Teraz czekamy, słuchajcie, na zamówienie z czego? Z Mixit. Teraz przyjdzie do nas mieszanki walentynkowe, więc teraz już nie kupowałam musli, bo znowu dostanę cały zapas. Ale dobra, nasypię córeczce i się odzywam. Tak, Ty tam pomachaj. Łucja, chcesz z jogurtem czy z mlekiem? Dobra. To ja Ci dam z jogurtem. Dobrze. Wystarczy, słuchajcie, trochę nasypać i zalać jakimś fajnym jogurtem.
Mamo.
A ja mam fajny jogurt. Zaraz, właśnie dzisiaj go kupiłam. To nie jest dla Ciebie, kochanie. To nie jest dla Ciebie. To jest taki specjalny batonik dla tych, co ćwiczą dużo, wiesz? Mamy troszkę płatków, nie pokazuję Wam. I na przykład w połączeniu z tym jogurtem, no przepycha.
Chciałam napić.
Dobrze, napijesz się też, ale najpierw zjesz płatki z jogurtem. Dobra, od razu płatki spróbowała nie tylko Łucja, tylko też ja. Więc płatki genialne. No i kolejne odkrycie, takie w ogóle bardzo niestandardowe. Ja pierwszy raz jem. Też o tym bardzo dużo słyszałam, czytałam. Wiem, że właściwości ma po prostu niesamowicie zdrowotne. A są to płatki drożdżowe nieaktywne. Doskonały dodatek do potraw. Ja Wam polecam serdecznie do jakichś tostów, zapiekanek, do zagęszczenia zup, sosów i tak dalej. Super rozwiązanie. Poza tym super ekstra porcja błonnika, poza tym mnóstwo witamin, naprawdę. Ja Wam nawet dam spis tego właściwości odżywczych takich drożdży. Ale ja lubię nawet posypać sobie zwykłą sałatkę. Dzisiaj mam normalną sałatę, pomidora posypanego pieprzem i właśnie jako dodatek to. To ma taki posmak trochę parmezanowy, tak chciałam powiedzieć. W sensie troszkę posmak sera, troszkę posmak orzechów. Taki orzechowo-serowy smak. Super, naprawdę przepyszne. I właśnie ja posypałam dzisiaj sałatkę i będę wcinała razem z chlebem żytnim do tego.
Polecam. Polecam spróbować, bo nie jest nie dość, że zdrowe, to naprawdę pyszne. To wszystko, moje trzy polecajki. A propos właśnie makijażu, muszę Wam to powiedzieć, bo jestem jakaś taka zadowolona ostatnio z mojego makijażu i muszę nagrać Wam mój codzienny makijaż, bo zmieniło się w nim dosłownie wszystko, oprócz chyba pudru. Kosmetyki, które ostatnio nakładam na twarz, są fenomenalne. I ja dzisiaj, słuchajcie, w masce już oczywiście latałam, tylko to, co mam na ustach, się zmazało, a zaraz Wam powiem. Tak, zacznijmy od podkładu, który mega pięknie wygląda i tak ładnie wygładza cerę i wtapia się, to jest moje odkrycie. Kolejne moje odkrycie to produkt do brwi, który jest nie do ruszenia, plus mydło do brwi, które jeszcze ten produkt utrwala. Tusz do rzęs, który w połączeniu z zalotką po prostu wygląda super na moich nijakich rzęsach. Bronzer. Bronzer to jest po prostu hit hitu, jest przepiękny, nie będę Wam mówić w ogóle, co to jest. Plus konturówka na usta. Ostatnio codziennie jest to tylko konturówka i roztarta delikatnie na całe usta i nic więcej. No to jest mój ostatnio codzienny makijaż, jestem bardzo z niego zadowolona. Korektor jeszcze. Same hity i wszystkie niedrogie. Powiem Wam, że to jest firma Revlon, Maybelline, co ja tu mam jeszcze na twarzy? Revlon, Maybelline, to jest chyba Wibo albo Lovely. Naprawdę tanie, niedrogie kosmetyki dostępne wszędzie. Muszę dla Was nagrać ten makijaż, bo jestem naprawdę ostatnio bardzo, bardzo, bardzo zadowolona, mimo że smarkam, noszę maseczki, to naprawdę wszystko to wygląda nawet na koniec dnia bardzo w porządku. Jakbym chciała do tego makijażu dołożyć po prostu jeszcze coś, żeby tak wyglądać jeszcze bardziej wymalowana, to tylko bym dołożyła rozświetlacz tak naprawdę i już bym była tak super ekstra odmalowana. Naprawdę jestem ostatnio bardzo zadowolona z makijażu, więc to chyba czas, żeby go dla Was nagrać. Dobra, kończę. A pytała się ostatnio jedna z Was, bo tutaj zauważyłyście, że łykam te witaminy i nie tylko te, tylko jeszcze te. Mam mianowicie tutaj dwa opakowania, jeszcze mam na paznokcie. To w jakiejś współpracy instagramowej dostałam. Tutaj mam gęste i długie włosy. Twój cel to gęste i długie włosy. Twój cel to usuń nadmiar wody i mam jeszcze twój cel to mocne i jakieś tam paznokcie. Postanowiłam brać to na włosy i na ten usuń nadmiar wody ze względu na celulit, bo teraz prowadzę usilną walkę z celulitem, piję dużo wody, wykonuję masaż na sucho szczotką co drugi dzień. No i staram się w porządku odżywiać, no i ćwiczę. Ćwiczę codziennie 5 razy w tygodniu, więc tego jakby pilnuję i tak postanowiłam sobie po prostu wspomóc się tym usuń nadmiar wody, bo dostałam, no to czemu nie? Ale to niestety muszę oddać mojej mamie. Plus na pewno tego jest, że mamy tutaj bodajże 100 tabletek, bo ja odcięłam tutaj górę i teraz nie pamiętam. Każdą tabletkę dzielimy na 4 części i bierzemy tylko tą 1/4 tabletki dziennie. Więc takie opakowanie starczy nam no bardzo, bardzo długo. Natomiast ja po 1,5 tygodnia zażywania tych tabletek zaobserwowałam u siebie podskórne pryszcze, a to już miałam kiedyś tego przykład, jestem przekonana, że to jest biotyna.
Bo brałam Biotebal kiedyś. Lata temu jeszcze w H&M pracowałam, Biotebal właśnie brałam i było to samo. Bolące grudy pod skórą, odstawiłam to, od 3 dni nie biorę, wszystko znikło. Więc jestem przekonana, że na mnie działa tak biotyna i to nie jest absolutnie dla mnie. Ja nie mam problemu z włosami. Ja po prostu myślałam, dostałam, będę brać, może będę jeszcze większym lwem i będzie ich więcej na głowie. Ale że na mnie tak działają, a mam ich bardzo, bardzo dużo, a jedyną osobą, która narzeka na jakość swoich włosów, jest moja mama w mojej rodzinie, bo ani teściowa, ani siostra, nikt, tylko moja mama. Stwierdziłam, że taką ogromną porcję tabletek jeszcze jej oddam, więc jutro idę na dzień babci do mojej babci plus dzieci do babci swojej. Będzie okazja i podaruję te tabletki. Natomiast te nie zauważyłam nic, poza tym, że więcej sikam, no ale też dużo piję, więc może to jest tym spowodowane. Od niedawna dużo piję, bo mam problem z piciem wody. No ale biorę, usuń nadmiar wody. Na pewno nie zaszkodzi. Dobra. Dobra, córeczka chciała, żebyśmy razem pograły. Mamy fajną grę teraz na tablecie. Zresztą może link też Wam zostawię w opisie. Ile linków? Muszę to wszystko zapisać, bo zapomnę. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się już pewnie wieczorem, jak ogarnę to moje życie codzienne. No, witam Was i żegnam. Cały dzień za nami, ja już w piżamie i słuchajcie, pokarbowałam sobie jeszcze dzisiaj włosy, jutro je będę układać. Wolę się w nich tak przespać, jak mam karbowane. Wtedy mi łatwiej ułożyć jakąkolwiek fryzurę. No ale to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Nagrałam dla Was food haul, więc myślę, że po tym filmie na pewno się on pojawi albo pojawił się przed. Zobaczymy. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!